Anna i Grzegorz Bardowscy mają dwójkę dzieci. Jaś i Liwia dumnie pozowali do najnowszej fotografii z tatą. Ręce pełne szczęścia, nie mogli się nachwalić w komentarzach internauci. Anna i Grzegorz Bardowscy z Rolnik szuka żony, razem po programie. Anna i Grzegorz Bardowscy stanowią parę doskonale znaną widzom programu Rolnik szuka żony. Uczestnicy poznali się w drugim sezonie wspomnianego show, a obecnie są małżeństwem z kilkuletnim stażem i dwójką dzieci. Państwo Bardowscy stworzyli ciepły i rodzinny dom dla Jasia oraz Liwii. Chłopiec przyszedł na świat w dwa tysiące szesnastym roku, a jego siostra – trzy lata później. AnnaBardowska aktywnie działa w mediach społecznościowych. Vlogi na YouTube i posty na Instagramie, właśnie tą drogą najczęściej komunikuje się z internautami, którzy chętnie śledzą najnowsze informacje. Z okazji niedawno obchodzonego Dnia Ojca żona Grzegorza podzieliła się prywatnym kadrem. Głównymi bohaterami wspomnianego ujęcia są rolnik i jego dzieci. W opisie dumna uczestniczka show użyła tylko jednego słowa – tato. Dzieci Ani i Grzegorza Bardowskich na nowym zdjęciu, Instagram. Każdy nowy post opublikowany przez Annę Bardowską jest szeroko komentowany przez internautów i nie inaczej było tym razem. W odpowiedziach nie zabrakło wielu ciepłych słów skierowanych w stronę całej rodziny.